Witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie kontynuować serię z FNAFa In Real Time. Teraz noc... Czekajcie, nie. No, więc piąta noc jest do przejścia. Zapraszam do oglądania i no. Lecimy! Evil doesn't die. True. Nie powiedziałbym, że nie. Dobra, to lecimy. Ej. Teraz tak, co się tej piątej nocy działa? Bo nie do końca szczerze mówiąc pamiętam. Dobra, Chica już... Tak. A nie, no co poszło? O, dzięki, dobra. O, foksiacz. Jak to mówił Eleven liściasty. O. <laughs> Okej, teraz tak. Boniacz nadal stoi. Dobra. S. Czekaj, czekaj, gdzie jest Chica teraz? Ej, se, ej, gdzie jest Chica? <laughs> Ja Chikę zgubiłem. Ej, aut... <laughs> A, dobra, tu jest. O, dobra, okej. O Jezu, ja zapomniałem, żeby prądu nie zużywać jeszcze. <laughs> Kurde! Coś tak dziwnie dobry humor mam na ten odcinek, nie? <laughs> Dobra. Uuu. Oj, ściasty. Zaśpiewał nam coś. Cholera wie. Dobra. Zdążyłem! Let's go! Zdążyłem! O, hej Freddy. <laughs> Zostaliśmy sam na sam. Na tą chwilę. O, no serio? No jak ja miałem, kurde, to to... A, tylko teraz pytanie, czy ta Chica idzie... Dobrze, że sprawdziłem. Dobra, Boniacz już też. O, Foxia gdzieś. Fredziacz tu. A Foxiacz? Tu gdzie? O Jezu, już myślałem, że za późno, kurde. Dobra. Ale już szczęście mia... Jezus. Chłopie! Ty mnie testy. Nie dosłownie zawał dostałem. O.
Boniac. To se polazł? A, jest tak. Dobra, Fredziarz idzie na lewo. Fox się drzwi chwila. O, o, no tak. E. Ej, co się tak na mnie patrzy? Ej, chi, Chica. O, bo on... <laughs> Ale przez nią przelos, chłop. Ja pierdzielę. Ty czemu, bo ja teraz nie rozumiem. A no tak, bo ja w ty... A, bo ja... My... Dobra. <laughs> Jestem po prostu debilem, bo drzwi nie zamknąłem. Ale mniejsza z tym. Czyli, że faktycznie trzeba się wsłuchiwać na śmiechy. Faktycznie trzeba słuchać śmiechu. Dobra, ale dopiero piętnasta minuta odcinka, więc no myślę, że mi to pójdzie gładko. Myślę, ale czy tak będzie, to tego jeszcze nie wiem, nie? Dobra, pierwszy śmiech. Alright. Freddy gdzieś się chowa. A, ty jesteś, ty, ty. Dobra. To ja może przestanę na chwilę z kamery korzystać, bo nic się... Oprócz Chiki, ale jeszcze Chikę to tu będę widział, nie? Drugi śmiech. Dobra. O, widzicie, już o, on już się na mnie szykuje, nie? On już, kurde, tylko czeka na ten moment. Tylko on tylko czeka na ten moment, żeby w końcu, kuźwa, mnie dorwać po raz setny. Ja to czuję, nie? Ja to po prostu czuję. To tu był Boniacz, nie? Boniacz. Dobra, to wszystkie ich, dobra. Mamy wszystkie animatrony z głowy, to... No oprócz tej gry, nie? <laughs> Chyba logika. O, no serio, dobra, no. O, no Chica, no zlituj się, proszę cię, no. Please?
Y. Jumpscare za trzy, dwa i... A, mówiłem. <laughs> Todzia! Todzia! Czyli, że... Dobrze to rozegrałem, I guess. Nie? Ty, ale co tak agresywnie, człowieku. <laughs> Dobra. Patrzcie! O! Do mnie się udało, nie? Eee, wiedziałem, kurde. Wiedziałem. Dobra, o. Foxy Runner is ready. Tak, gdzie Bonnie? A, to on jest. O, ty, ale on ma animację, kurde. Dobra, teraz tak. Y... Jezu Chryste. Hopy, ty mi tak nie rób, to że mnie na zawał padł. Prawie. Trzeci śmieszek, tylko z której strony on teraz idzie? To jest Chica. Czyli, że ponownie chyba z tej strony, nie? Nie, z tej. No dobra. Fuksiacza już nie ma. Dobra, na wszelki wypadek zamknę drzwi. Żeby mi tu nie wlazł przypadkiem. O! Ale timing idealny, co jest? O, shit. Dobra. Ha, dobra, mam cię. Kurde. Mam cię, mam cię, mam cię, mam cię. To teraz pytanie, gdzie Chica jest? Bo Chica tylko jeden raz w tej rundzie widziałem. Dobra, pierwsza. Nie, na serio, gdzie jest Chica, ty? Ale w sumie nie jest aż tak źle, sześćdziesiąt dwa procent i druga w nocy jest.
No. Widzisz? A, dobra. Zajebiście mi to nawet wychodzi. Ty, ja, ja, ja chyba tą noc jeszcze w tym odcinku przejdę, I guess. Naprawdę, to nie jest aż takie trudne, jak się wydaje. Tu, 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 tu boniacz jest? Coś takiego niebieskiego tam widzę. Pierwszy śmiech Freddy'ego. Albo i drugi. Dobra, boniacz idzie. O, fajnie. Coś mi jumpscarowało kamerę i zamieniło ja. Nie ma. O, a... Dobra, Chica se poszła, a Boniacz... No właśnie. Dobra, Boniacz też se polazł. Eee, Freddy'ego na razie nigdzie nie widzę. A, tutaj jest, dobra. W dining area. No i git, kurde, trzydzieści procent i trzecia w nocy. Wystarczy tylko te kamery sp- sprawdzać. Ale on szybki jest w miarę, kurde, ty. <laughs> Jest te kamery jeszcze, walnięta. Dobra, trzy, dwa. Dla pewności, żeby mnie, żeby mnie nie zabił. Foksiacz już się wychyla. Coś mi zeżarło kamerę. Ech, jak ja tylko się dowiem, co to jest i co mi te kamery tak zżera, to naprawdę wyjdę z siebie. <laughs> Przysięgam. Dobra, Chica po prawej, Fredziacz po lewej. A ty, co się tak patrzysz w kamerę, ty? Foksiacz, o. Git? A, ha, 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 kurde. Ty, ty, niedobry ty. Dobra. Ej, tu była jakaś Chica jeszcze, nie? Jest, a, to, a, dobra. Więc a... Dobra, wkurza mnie ta gra, <laughs> kurde, szczerze mówiąc, naprawdę.
Dobra, Chica i Freddy. Dobra, widzę. No co, co mam powiedzieć, no. To by było na tyle, mam nadzieję, że wam się ten odcinek oczywiście spodobał. Jeżeli oczywiście tak, to nie zapomnijcie oczywiście lajka zostawić, łapeczkę w górę, żeby, wiecie, więcej ludzi ten filmik mogło zobaczyć i tak dalej. No. No to cóż, ja się z wami żegnam wszystkimi, nie? To miłego i no cześć!